Cześć, tu Justyna, kanał Scrapjusta. Dzisiaj przychodzę do Was z kartką, taką mediową kartką, na razie niespersonalizowaną, może na Dzień Babci, a może na urodziny. A zobaczymy jeszcze, jak się wyrobi zresztą. No i co my tutaj mamy? Oprócz listków, które są wycięte z jakichś resztek dosłownie papieru skrapowego i motylka, który jest papierowy, nie ma tutaj żadnych papierów skrapowych, ża- żadnej kolekcji, niczego. Jak zwykle zresztą. <laughs> Tak mi się najlepiej pracuje i tworzy. Sama baza to jest jakiś zwykły techniczny papier, taki granatowy, który teraz jest tutaj postarzony troszeczkę, pochlapany. Ten panel, który tutaj widzicie, to jest nic innego jak kawałek tekturki, na który zostały przyklejone jakieś, wiecie, stare dżety, guziczki, dżety takie, które gdzieś tam się podklejały z tych blistrów, yy, sznurek i to wszystko zostało pociągnięte czarnym gesso. I to tak po całości. No już tego nie widać, tu resztki zostały jakieś po prostu takie, wiecie. I odrobinę to zostało tak wytuszowane, no można tak powiedzieć, posmarowane, wytuszowane pas, tą farbą niebieską, też taką najzwyklejszą, biedronkową. Później mamy kompozycję. Są to takie habry materiałowe, które są, ja wiem skąd, <laughs> nie wiem, może i znalezione gdzieś. Kawałek wstążeczki, to jest chyba od dziewczyn dostałam, coś było związane, już nie pamiętam, od Ani czy od Sandry. I też się tu przydała, jest fajna taka srebrna. Pod spodem mamy taką włóczkę śmieszną, taką kolorową, nie wiem, czy to będzie widać, taka taki cień. No i te dwa metale to są y, takie listki. Y, to są chyba z Actiona, jeśli się nie mylę. Y, później kamyczki, moje ulubione, ale te akurat są od Anity. Oprócz tego dużego ten jest mój i przeze mnie pomalowany, też na niebiesko. I wszystko jest pochlapane. Są piórka dwa dodane, takie jaśniejsze. Wszystko jest w takich odcieniach. Może tak Wam pokażę. Będzie ją widać. I teraz po kolei. No, trochę cień, no niestety, ale jest późno. Nie mam innej możliwości, żeby w ogóle nagrywać. Więc musi być tak. Nie ma innej opcji. <laughs> Jak coś chcę robić w ogóle. Tu jeszcze kawałki Gwiazdki kiedyś robiłam takie w albumie i jeszcze znalazłam takie resztki, to dodałam z tej i z tej strony. No i co? Trochę listków. No i potem chlapań y, takich y, złotych, trochę wosku złotego i niebieski brokat, który jest tutaj, wszędzie na kleju rozsypany, trochę na kwiatach, żeby wszystko tak błyszczało. Kwiaty też są takie postarzone, jak widzicie, pobrudzone jakimiś brązowymi woskami, czy tam złotymi, żeby wszystko było w takich odcieniach. No i to by było na tyle. Napiszcie, co myślicie na temat takiej kartki. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!